Easy go.
Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta w budowaniu domku. No, z budowania domku. W każdym razie chciałem wam pokazać najpierw, co się y, zmieniło od ostatniego odcinka, <clears throat> bo nie, nie nagrałem tego, jak tutaj dobudowywałem, słuchajcie, takie o, ściany tylne i boczne. O, proszę bardzo, tak to na razie wygląda. Dzisiaj myślę, że zajmiemy się dachem i przede wszystkim oknami, bo myślę, że przede wszystkim w naszym domku, w naszym domku przydadzą się okna. Więc dlatego zastanawiam się, czy warto raczej użyć szyby, czy może bloku szkła. Zaraz sprawdzimy, porównamy sobie, co będzie lepiej wyglądać. Mamy szybę, znaczy blok szkła teraz mamy. Wygląda ok. Postawimy szybę? Nie wiem, myślę, że w sumie szybę tak klasycznie zrobimy. Zmienię sobie na dzień, time set day. <clears throat> No to co? Widzimy się, jak skończę budować szyby. No i jak widzicie, już zbudowaliśmy sobie ładnie wszystkie szyby tutaj. Teraz zastanawiam się tylko, <clears throat> czy najpierw zrobić może pięterko, przynajmniej samą podłogę do piętra, czy najpierw dach. Myślę, że na początku zrobimy sobie tą podłogę do piętra. <clears throat> Słuchajcie, nawet mam pomysł, jak to fajnie zrobić. Użyjemy sobie do tego y, dębowych desek. I znaczy nie dębowych desek, czekajcie, co ja gadam. Yy, zrobimy sobie do tego, o, dębowych płytek i drewna. Zresztą zaraz wam pokażę, jak to mam plan na to zrobić. Patrzcie. O, w ten sposób to zrobimy. W ten sposób takie potrójne. A. To mi trochę nie wyszło, ale o. I myślę, że w ten sposób, jak to zrobimy, to będzie naprawdę ładnie to wyglądać od dołu. Będzie takie wypustki będą. Ewentualnie możemy tutaj też dać jakieś lampki takie fajne. No i w ten sposób zrobimy sobie mm, fajny sufit, a podłoga też mi się wydaje, że będzie wyglądać całkiem nie najgorzej u góry. Także co? Widzimy się, jak już skończę budować ten, no ten, tą podłogę do piętra.
No i dobra, słuchajcie, tutaj będzie takie miejsce, gdzie powstaną schody, dlatego tutaj nie zabudowałem, bo planuję tutaj w tym miejscu sobie jakieś fajne schody zrobić. Tylko poczekajcie, zastanawiam się... Oj, przepraszam, dotknąłem mikrofonu, trochę sobie go odsunę, żeby mi nie przeszkadzał. Zastanawiam się, czy z kamiennych, ceglanych schodów nie moglibyśmy tego zrobić. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. O, tylko wtedy ta szyba by trochę tutaj mi przeszkadzała. No cóż, trudno. Nie, nie do końca to przemyślałem. Chociaż czekajcie, mam pomysł. Gdybyśmy zrobili coś takiego, że o, w ten sposób byśmy to zrobili i... Czekajcie, jak to jest zrobione? Tutaj, o nie, pod tym. Wtedy to tak. Tutaj dajemy schodki. Hmm. Gdybyśmy po prostu z tego czegoś zrobili całość. Kurczę, tylko tutaj mi się <clears throat> zepsuło. Słuchajcie, gdybyśmy coś takiego zrobili, co wy na to? Ładnie to wygląda? Czy raczej niekoniecznie? Takie dosyć szerokie te schody wtedy wyjdą. I jeszcze damy teraz płotek, zobaczcie. Taki y, dębowy płotek. Wiecie, jako taki ochrona przed spadnięciem. Wtedy tutaj można dać... No, tutaj jakoś to potem udekoruję jeszcze. Ja myślę, że te schody całkiem fajnie tutaj się wkomponują. No i dobra, słuchajcie, ja myślę, że dach... <clears throat> Budowanie dachu będzie ostatnią rzeczą, którą zrobię w tym domku. A teraz zajmę się, słuchajcie, dekoracją wnętrza. Przynajmniej dołu. Myślę, że to będzie najciekawsza rzecz, którą można zrobić właściwie w domku, czyli go udekorować wewnątrz. To tak, ja sobie wywalę wszystko, co mam. <clears throat> Przepraszam. Widerowa róża. Wow, nawet nie wiedziałem, że jest taki kwiatek.
Hm. Nieźle. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy za te nowe bloki dekoracyjne. Bo na pewno mamy tutaj dzwon latarenka. Czy mogę sobie... Jak ją mogę... Gdzie ją mogę... Tylko na ziemi ją mogę postawić. No dobra. Czy wygląda na to, że klasycznie pójdziemy i zrobienie lampy, która będzie zasilana dźwignią. O tak sobie zrobimy te lampki. I mi się nawet to podoba. Dobra, słuchajcie, no robi się noc, więc ja... Ojejku. Wiecie, co zrobiłem? Chciałem otworzyć czat za pomocą tego przycisku, którym się uruchamia konsolkę w C S-ie. A, to już jest... To już jest znak, że gram w C S na tyle, że już mi się zaczyna mylić z Minecraftem. A to nie jest dobrze, słuchajcie. Jak zapominam, w którym przyciskiem w Minecrafcie się otwierało czat, to już nie jest dobrze, nie? Ojejku, dobra. No cóż. Tak to już niestety jest. Dobra, jeszcze tutaj sobie zrobimy lampkę. W ten sposób. O, patrzcie, wszystkie są ustawione mniej więcej tak samo. Trochę to może brzydko wygląda. No dobra, najwyżej to potem zmienię. Tak, generalnie tutaj planuję sobie urządzić sobie kuchnię. A skoro kuchnia, to wypadałoby ustawić coś, co będzie udawać jakieś szafki kuchenne. Czy jest tu coś w tych nowych blokach, które może przypominać szafki kuchenne? Chyba nie. Także tak, dobra. Mm. Ja mam plan, słuchajcie, jak zrobić. Kuchnię zrobię jakąś kolor, jakimś kolorem gli-, g-, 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 gliny. Albo właśnie betonu, właśnie beton będzie fajnie. Może zrobię sobie taką patriotyczną biało-czerwoną kuchnię. To kafelki w kuchni też zrobię na taki kolor biało-czerwony. O, to chciałem, dobra. W kratkę ustawimy te kafelki w kuchni.
O, ustawimy sobie tutaj takie szafeczki. Na środku damy oczywiście kran. Gładkie kwarcowe schody. O, tu będziemy mieli kran. Chyba że dałoby się go jeszcze tak powiększyć nieco. I damy tutaj, o, kran, proszę bardzo, to będzie nasz kran. Ha, nie wiem, czy to najlepiej wygląda, słuchajcie. Trochę się bałem, że wyjdzie mi niezbyt pięknie ta kuchnia. No ale dobra. O, mam już pomysł na... Znaczy, to nie jest mój pomysł, ale widziałem ten pomysł na YouTube, więc zrobię sobie taką lodówkę, jak była tam, bo mi się ona spodobała nawet. O, to będzie moja lodówka. Nawet przypomina lodówkę, nawet nie wygląda to najgorzej. Tutaj też damy sobie taki, że to niby ręcznik jest. Chociaż nie, to ręcznik jak damy, to już niech będzie czerwony. Żeby mi się ładnie tutaj komponował. <clears throat> Skoro to są szafki, to weźmiemy sobie, słuchajcie, ym, biały dywan jako ten i... O. Nie, to, to tutaj nie, ale o. To będzie nasz piekarnik. A to są takie kuchenne szafeczki. A tu będzie piec. Piekarnik, tylko słuchajcie. Piekarnik zamierzam zrobić naprawdę ładnie. Więc tak, potrzebujemy przede wszystkim napędzany wagonik. Do tego czarne szkło. I oprócz tego myślę, że tu przyda się właśnie ta tabliczka. I ewentualnie tabliczka. Może nawet taka ciemnodębowa. Teraz tak, słuchajcie, potrzebujemy jeszcze torów. Dobra, to będzie trochę kombinacji, słuchajcie, ale myślę, że warto trochę pokombinować dla efektu, który może to dać. Wywalimy sobie to. No nie o to mi chodziło, słuchajcie. To nie jest prosta sprawa. Dobra, zróbmy to w ten sposób. W ten sposób to zróbmy i jeszcze damy sobie za pomocą tłoku. Yy, o czym to ja mówiłem? Czekajcie, bo <laughs> mama mi weszła do pokoju i mnie trochę rozproszyła. Ale dobra. Już pamiętam, co chciałem zrobić.
No tak. Trzeba by to szkło wepchnąć tutaj. Tylko najpierw musiałbym się chyba tego pozbyć. Ojejku, patrzcie. Już ja wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Mm. I teraz tak. Jeszcze, słuchajcie, damy sobie taką czarną rączkę. Kurczę, czy mogę na górze dać coś, co by przypominało w miarę... Czy mamy w Minecrafcie coś, co przypomina taki płytę indukcyjną? Chyba to najbardziej, ale to tu nie będzie w tym momencie pasować. Więc może po prostu sobie damy tą płytkę tutaj. A tutaj możemy sobie dać jeszcze to jako taka deska do krojenia. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się mój piekarnik podoba. Nie wiem, jak mi wyszedł, możecie pewnie napisać w komentarzach, czy się wam podoba. Kurczę. To chciałem skopiować, no. <laughs> Możecie napisać w komentarzu, czy jest ładny. I sami potem wykorzystać we, w swoich budowlach w Minecrafcie. No ja uważam, że wyszedł mi nawet całkiem nie najgorzej. Więc dobra, uważam, że kuchnię jeszcze by trochę trzeba byłoby zamknąć. Tak trochę odgrodzić w pewnym stopniu od reszty. Już sobie już tutaj pójdę po płotek dębowy. I myślę, że w ten sposób mogę tutaj, opatrzcie. W taki sposób mogę sobie tą kuchnię odgrodzić od... Chociaż czekajcie. Nie, no myślę, że w ten sposób to zrobię. Dobra, za dużo kombinacji już tu robię. W ten sposób to zrobię po prostu i mamy taką kuchen, kuchnię, moim zdaniem, która wygląda nie najgorzej. Teraz przejdźmy do tego, co jest obok kuchni, czyli do jadalni. Bo to ważna sprawa jest jadalnia.
Wydaje mi się, że przede wszystkim ważny jest stół. Ale skoro stół jest tak ważny, to nie wypada go zrobić byle jak, a wypada go zrobić całkiem ładnie. Więc tak. Wstawimy sobie w tym miejscu bloki redstone'a, myślę. W miarę długi stół niech będzie. Jeszcze sobie wezmę jakieś tak zwane krzesła. Tylko myślę, czy zrobić je z wagoników, żeby dało się w tych krzeseł siadać. If you know what I mean, nie? Nie, to jeszcze trochę dłuższy stół niech będzie. Na sześć osób. Huh. Dobra. O matko. Musiałem oczywiście poprzesuwać te wagoniki, bo jak żeby inaczej. Teraz słuchajcie, niszczymy sobie tory. No i patrzcie, dzięki temu ładnie się nam obróciły te wagoniki. Teraz jedyne, co trzeba zrobić, to wstawić sobie yy, blablabla. O. Drzwi w tym miejscu. I drzwi będą służyć za oparcie do tych naszych krzeseł. Oj. Nie do końca o to mi chodziło. Muszę to od środka robić, tylko się boję, że niechcący przesunę te wagoniki, wiesz. Teraz nie powinienem ich przesunąć, jak tu jestem. Dobra. W ten sposób mamy oparcie do krzeseł. Teraz tylko potrzebujemy jeszcze w blokach dekoracyjnych poszukam brązowego sztandaru, który posłuży nam za... Czy ja mogę to już tak wstawić, ten brązowy sztandar? Kurczę, nie mogę. Oj, wsiadłem do... usiadłem na krześle, dobra. <laughs> To może bez sztandarów będzie, po prostu takie krzesła. I tak wyglądają nie najgorzej, słuchajcie. Teraz tak, potrzebujemy teraz tłoki, bo zawsze to jest mój ulubiony stół, jest właśnie zrobiony z tych tłoków. A mój ulubiony ten stół jest dlatego, że mogę na nim coś sobie stawiać. No wygląda naprawdę jak taki stół. Więc mogę na nim albo położyć obrus z, z dywaników, albo... <clears throat> Wiem, że teraz w Minecrafcie są takie rzeczy, które mogą posłużyć jako talerze. Tylko nie bardzo wiem, jak one wyglądają, więc ja klasycznie sobie skorzystam z tego i może z tych kubków, tych zielonych. Bo co to jest takie zielone niby te kubki, nie? Yy, gdzieś tu były. No, słuchajcie, nie mam pojęcia, gdzie one mogą być, te zielone rzeczy. To chyba są te. Tak, to są te zielone kubki.
Nie wiem, czy dobrze robię ustawiając picie po prawej stronie. Ale dobra. Jeszcze mogę nałożyć im różne potrawy. Nawet zupkę. O, zróbmy tak, żeby każdy jadł coś innego, nie? Jeszcze jednemu damy marchewkę i... No i inny rodzaj ry- rybki. Nie wiem, dlaczego zrespił mi się tutaj nietoperz. Chyba to, że jest ciemno. Ale zaraz go zabiję. No drugi już się zrespił, bo tu jest tak ciemno, dobra. To tutaj na razie wlepmy ten pochodnie. Dobra, słuchajcie. Myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jak widzieliście, zrobiliśmy jadalnię. Ojejku. Tu jeszcze jest tak ciemno, dobra. To się pozbędziemy jeszcze na koniec tych nietoperzy z mojej chatki. Myślę, że w kolejnym odcinku dokończymy dekorację dołu i przejdziemy do dekoracji góry. Także co? Wyjdę sobie jeszcze tak ładnie na zewnątrz. Pożegnam się z wami. Także no. Ups. <laughs> Dziękuję wszystkim za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.